Najlepiej jest nauczyć się żonglować. Prawdopodobnie jakoś tak prawdopodobnie, bo ja nie potrafię żonglować i jeszcze się tego nie nauczyłem. Natomiast zwykłe właśnie podrzucanie wychodzi mi całkiem nieźle. Cześć! Dzisiaj chciałbym porozmawiać z Tobą o tym, w jaki sposób podnosić i udoskonalać swoje umiejętności słuchania podczas nauki języka obcego. Skupimy się tutaj tylko i wyłącznie na języku chińskim, natomiast pamiętaj, że wszystkie wskazówki, które Ci podam, również przydadzą się przy nauce zupełnie innych języków obcych i również możesz je delikatnie zmodyfikować, tak aby pasowały one do Twojego języka. Pokażę Ci ogólne tylko koncepcję tego, w jaki sposób powinniśmy postępować, aby stale regularnie ćwiczyć nasze słuchanie. Tak więc zaczynajmy. Nie ukrywając, słuchanie jest umiejętnością, która jest jednocześnie tak bardzo ważną, której nie możemy pominąć i jednocześnie jest ona najtrudniejszą ze wszystkich, które właśnie musimy udoskonalać. Dlatego właśnie od niej też zaczniemy. Jakie ja mam wskazówki dla Ciebie, aby stale regularnie dbać o rozwijanie tej umiejętności? Pierwsza rzecz to to, o czym zawsze wspominam, czyli na samym początku osłuchujemy się z językiem. Musisz znaleźć sobie właśnie takie środowisko, utworzyć sobie takie środowisko, aby na razie tylko i wyłącznie osłuchiwać się z dźwiękami tego języka, z tym, w jaki sposób wypowiadane są sylaby i konkretne tony. Jak nie wiesz jeszcze, czym są tony, to zajrzyj proszę do moich poprzednich filmów, bo od tego musimy koniecznie wyjść. W momencie, kiedy już zrozumiesz, jak one działają, staraj się nie pojmować sensu tego, co usłyszysz na przykład w filmie, czy właśnie w jakimś podcaście, czy na przykład właśnie w innym materiale na YouTubie u Twojego ulubionego chińskojęzycznego blogera, blogerki i tak dalej. Skupiamy się tylko i wyłącznie na wyłapywaniu konkretnych dźwięków i konkretnych sylab. I jeżeli uda Ci się już na tym etapie, początkowym etapie wyłapywać tony, które usłyszysz w sylabach, to jest to bardzo dobry objaw. My akurat Polacy mamy tę dogodność, że możemy o wiele łatwiej je zrozumieć, a co lepsze później wypowiadać dźwięki typu szy, czy, dż, dzi, które pojawiają się również w języku mandaryńskim, co dla obcokrajowca typu Niemca, Włocha czy Anglika może być delikatnie komplikującą rzecz sprawą. Druga wskazówka dotyczy naszego wewnętrznego perfekcjonizmu, o którym opowiadałem ostatnio. Nie staraj się zrozumieć wszystkiego tego, o czym rozmawiają ludzie w filmie lub w piosence lub na przykład w jakimś wideo. Na razie skupiaj się tylko i wyłącznie na tym, aby usłyszeć chociaż jeden wyraz, jedno słowo, które padnie. Zrozumienie typowego ni hao, ni hao będzie już jak najbardziej sukcesem na samym początku. Potem oczywiście im więcej słów będziesz znać, tym łatwiej będzie Ci je wyłapać w wypowiadanych przez kogoś słowach. Być może tempo wypowiedzi, których właśnie słuchasz, jest zbyt szybkie, na przykład tempo filmu. Jak dobrze wiesz, na YouTubie mamy taką możliwość właśnie, żeby to tempo powiększyć lub sobie zmniejszyć, żeby ktoś mówił znacznie wolniej, co również sugeruję Ci przy oglądaniu moich filmów. Natomiast jeżeli właśnie słuchasz czegoś w języku chińskim, na początku warto zadbać o to, żeby to było wypowiadane wszystkie słowa troszeczkę wolniej. Wtedy na pewno łatwiej będzie Ci je usłyszeć. I oczywiście tutaj na YouTubie masz taką funkcję właśnie zmniejszania, zwiększania tej prędkości, natomiast ja polecam Ci zainstalowanie sobie wtyczki Video Speed Control, która pozwala Ci na równie takie samo właśnie powiększanie lub zmniejszanie tej prędkości w przypadku innych materiałów w internecie. No a co jeżeli z kimś rozmawiasz i nie mamy możliwości zainstalowania tej osobie wtyczki żadnej, to oczywiście możemy standardowo poprosić, zwyczajnie poprosić tę osobę, aby mówiła troszeczkę wolniej, żebyśmy właśnie mogli wyłapać, o co drugiej osobie chodzi. Najważniejsza kwestia podczas tego, kiedy uczysz się właśnie języka chińskiego, próbujesz się z nim osłuchać i usłyszeć poszczególne tony, to broń Panie Boże, nie próbuj robić tego z użyciem piosenek chińskich. Tam zwykle wykonawcy skupiają się na tym, aby słowa były dostosowane właśnie do rytmu, do melodii muzyki. Natomiast nie skupiają się oni na tym, aby poszczególne tony były wypowiadane właściwie. I bardzo często te niektóre słowa są wypowiadane niewyraźnie, dlatego jeżeli na samym początku lubisz słuchać chińskiej muzyki, słuchaj sobie jej, ale nie koncentruj się na tym, aby wyłapywać z niej poszczególne dźwięki, tony i tego typu rzeczy. One przydadzą nam się w przyszłości do nauki słownictwa, do nauki gramatyki, natomiast na pewno nie przydadzą się przy nauce słuchania lub przy nauce wymowy. Kolejna sprawa, nie opieraj się tylko i wyłącznie na nagraniach z Twojego podręcznika. Jak dobrze wiesz, są one po pierwsze nudne, po drugie mało interesujące i w ogóle ktoś wyrwał je z kontekstu i prawdopodobnie nikt tak nie mówi. Dlatego czego lepiej jest słuchać? W moim wypadku ja polecam Ci słuchania filmów, to o czym już też kiedyś mówiłem. Wybieramy sobie bardzo, bardzo prosty film na początku dla osób właśnie, które dopiero zaczynają. Najlepszym wyborem będzie zwykła bajka, na przykład Świnka Peppa po chińsku i wtedy słuchamy właśnie tego, co dane postaci w filmie, w bajce mówią, o czym one rozmawiają i staramy się wychwycić ogólny sens. Pamiętaj, ta wcześniejsza porada, nie sugeruj się tym, że nie rozumiesz wszystkiego. Ważne, żebyś zrozumiał chociaż na początkowym etapie zwykłe pojedyncze słowa, pojedyncze frazy, a potem przecież taką bajkę możesz sobie cofnąć, puścić od nowa i kiedy już załapiesz ogólny kontekst, ogólnie o co chodzi w danym odcinku lub w danym fragmencie właśnie filmu, możesz puścić go od nowa, od nowa, od nowa, tak długo, aż nie będziesz właśnie w stanie zrozumieć coraz to większą ilość słów. Pamiętaj o tym, aby słuchać jak najwięcej i nie tylko biernie, właśnie kiedy osłuchujemy się z tym językiem, tak jak to mówiłem wcześniej, ale też słuchać aktywnie. Co mam przez to na myśli? W momencie, kiedy właśnie odwołam się teraz do oglądania tej właśnie Świnki Peppy po chińsku, czy w ogóle innego filmu, to pamiętaj o tym, że w momencie, kiedy właśnie usłyszysz nowe słowo, nową frazę, nowy wyraz, to zawsze prawdopodobnie na dole będziesz mieć napisy w języku chińskim. Jeżeli znaki nie są już dla Ciebie trudnością, i jesteś z nimi w miarę zapoznany, zapoznana, to możesz właśnie przepisać dany znak do pleko i zobaczyć, co on mniej więcej oznacza. Następnie spróbuj zanotować sobie tę rzecz w innym przeznaczonym do tego specjalnym zeszycie i każdego dnia spróbuj wyłapać może 5, może 7 albo 10 nowych słówek, takich, które właśnie wyłapiesz. Żeby to nie były jakieś trudne słowa typu wyrafinowane danie, ale na przykład smaczne danie. Hao chi. I jak sobie zapiszesz właśnie to słówko gdzieś z boku, to na pewno później łatwiej będzie ci do niego wrócić, ale też łatwiej się go nauczysz, bo to ty sam, sama je zapiszesz i będziesz właśnie je powtarzać. Natomiast jeżeli jesteś osobą początkującą i nie za bardzo jeszcze potrafisz posługiwać się znakami chińskimi, to pamiętaj, że też mamy taką możliwość wyszukiwania właśnie za pomocą naszego domniemania się, co dane słowo może oznaczać. Na przykład w takim przypadku, jak ktoś powie 这是苹果，这是苹果, to jest pingło, no to oczywiście możemy się domyśleć, co oznacza słowo pingło, czyli że jest to jabłko. I jeżeli, tak jak mówię, nie masz trudności z zapisywaniem już znaków, możesz sobie zapisać to słowo w znakach, albo tylko i wyłącznie w samym pininie, czyli za pomocą tej transkrypcji na górze. Pamiętaj później też o tym, aby jak najszybciej użyć danego słowa, danej frazy, której się nauczysz i którą zapiszesz. Potem w ciągu dnia spróbuj właśnie znaleźć takie sytuacje, gdzie będziesz mógł, mogła użyć tego słowa, tego na przykład pingło w różnych sytuacjach życiowych, gdzie na przykład rozmawiasz sam ze sobą, o czym mówiłem też właśnie w moim już poprzednim filmie. Pamiętaj, aby nie opierać się tylko i wyłącznie na jednym głosie. Mam tutaj na myśli to, aby nie opierać się tylko na tym, co mówi twój nauczyciel, w sensie jak on mówi, twój ulubiony twórca, załóżmy na YouTubie, czy na Instagramie, czy gdziekolwiek. Pamiętaj, aby stale zmieniać ludzi, których słuchasz, bo jak przyzwyczaisz się do jednej barwy głosu, może ci później ciężko być, przełączyć się na zupełnie inną i ciężko nam będzie zrozumieć to, w jaki sposób ktoś inny mówi. Staraj się, aby mieć, nie wiem, 5, 6, im więcej, tym lepiej, różnych tyle osób, które będą miały zupełnie inną właśnie barwę głosu, zupełnie będą troszeczkę inaczej intonowały swoje wypowiedzi, po to, aby właśnie nie przyzwyczaić się do danego jednego głosu, ale żeby być w stanie ciągle tam właśnie zmieniać się i wybierać sobie inne osoby, których właśnie słuchasz. To w przyszłości zaowocuje tym, że jak będziesz rozmawiać z nową, obcą osobą, to nie będzie żadnego problemu, aby ją zrozumieć albo zrozumieć większą część tego, co ona mówi. Najlepiej jest oczywiście słuchać native'ów, bo osoby, które mówią właśnie w dialogach z podręcznika, mówią bardzo wyraźnie i bardzo przejrzyście. W prawdziwym życiu nikt tak nie będzie mówić i nikt nie będzie doskonale, perfekcyjnie wypowiadać każdych słów. Bardzo często spotkasz się z różnego rodzaju wadami wymowy, z różnego rodzaju seplenieniem, czy ze zmianą właśnie tonu, w jaki dana osoba rozmawia i to może spowodować właśnie, że nie będziesz w stanie do końca wyłapać tego, o co drugiej osobie chodzi.
Ta wskazówka będzie dla osób już troszeczkę zaawansowanych. Nie słuchaj tego, co właśnie masz podane w dialogach z podręcznika, tego, co ktoś ci każe słuchać, na przykład na lekcji, ale słuchaj o tym, co ciebie najbardziej interesuje. Na przykład interesujesz się motoryzacją, być może modą, być może, nie wiem, kuchnią jakąś. To właśnie staraj się dobierać swoje treści w ten sposób, tak aby te rzeczy, o których będzie mowa, żeby cię po pierwsze interesowały, a po drugie, aby słownictwo, które tam pada, było dla Ciebie w przyszłości przydatne. Nie ma sensu uczyć się właśnie różnego rodzaju terminów fachowych z medycyny, jeżeli nigdy w życiu prawdopodobnie nie będziesz się w szerszym stopniu tym zajmować, a na przykład wolisz zajmować się motoryzacją, no to wtedy warto sobie znaleźć tego typu programy i właśnie takich treści słuchać. Fajnie byłoby też, gdybyś już od samego początku dbał, dbała o to, aby nawiązywać różnego rodzaju znajomości, aby ćwiczyć ten język na żywo. Czy to będą właśnie znajomości online, o których wspominałem ostatnio, czy to właśnie jakaś wymiana językowa, czy po prostu znalezienie sobie przyjaciół, z którymi będziesz mógł, mogła rozmawiać w języku chińskim stale, albo tak jak pamiętasz, mówiłem o tym też ostatnio, o tym, aby zaczepiać inne osoby na ulicy, które mogą nam właśnie wyglądać na takie, które mówią w języku chińskim. To znacznie łatwiej pomoże Ci po pierwsze pokonać tę barierę językową, blokadę językową, ale też będziesz mógł na bieżąco już analizować, co druga osoba ma Ci do powiedzenia i aby usłyszeć to i zbadać, jak zachowasz się w takiej sytuacji, kiedy nie masz już możliwości cofnięcia filmu, cofnięcia nagrania, tylko właśnie rzeczywiście trzeba skupić na tym, co druga osoba ma nam w tym momencie dokładnie do powiedzenia. To jest bardzo fajne ćwiczenie, które serdecznie też Ci polecam. Ta wskazówka może wydać Ci się dziwna i jeżeli taka jest, albo nie jest i sam z niej korzystasz, to daj mi proszę o tym koniecznie znać. Mam tutaj na myśli to, aby uruchomić jakąś motorykę, coś, żeby się działo wokół nas. Kiedy uczymy się właśnie wymawiać, kiedy uczymy się nowego słownictwa, warto jest uruchomić jakieś właśnie inne czynności. Właśnie mi na przykład pomaga podrzucanie sobie przedmiotu, obracanie go i łapanie właśnie. I w tym momencie, kiedy uczę się nowego słówka, albo właśnie kogoś słucham, jakiegoś słucham nagrania. Oczywiście nie będę tego robił w przypadku, kiedy z kimś rozmawiam na żywo, ale kiedy słucham jakiegoś nagrania i podrzucam właśnie sobie ten przedmiot, znacznie łatwiej jest mi się na tym skupić. Oczywiście, kiedy już opanujesz te podrzucanie, wtedy na pewno łatwiej będzie Ci robić to automatycznie, a z drugiej strony możesz skupić się na słuchaniu jakiegoś nagrania. I mi na przykład bardzo pomaga to w zrozumieniu tego, o czym jest w danej chwili mowa. I uwaga, tutaj słyszałem też podobno, że najlepiej jest nauczyć się żonglować, czyli podrzucać trzema przedmiotami naraz. No nie będę się tłumaczył, czym jest żonglowanie, tylko że no, w moim przypadku by to wyglądało prawdopodobnie jakieś No jakoś tak prawdopodobnie, bo ja nie potrafię żonglować i jeszcze się tego nie nauczyłem. Natomiast zwykłe właśnie podrzucanie wychodzi mi całkiem nieźle i spróbuj, czy rzeczywiście Tobie ta metoda pomaga, czyli właśnie podrzucamy sobie w momencie, kiedy czegoś słuchamy, właśnie po to, aby, no nie wiem, coś się dzieje właśnie w naszym mózgu, co pozwala lepiej skupić się na tym, na odbiorze drugiej osoby, czy nawet na rozmowie, czy nauce później różnego rodzaju słówek i innych rzeczy. Gdzieś tam chyba jakieś połączenie w naszej głowie musi występować. A jeśli mowa już właśnie o procesach, które zachodzą w naszej głowie, to warto też poruszyć ten temat, że musimy powtarzać czasami to, co usłyszymy. To pomaga nie tylko w momencie, kiedy uczymy się nowego słownictwa, gdzie musimy na głos właśnie wypowiadać te nowe słowa, natomiast również kiedy słuchamy, warto jest za kimś powtórzyć. Właśnie w momencie, kiedy słuchasz na przykład filmu i padnie jakaś prosta fraza, powtórz sobie ją. Nasz mózg składa się z dwóch części. Istnieje przeświadczenie, że jedna z nich odpowiada za te części takie właśnie artystyczne, druga natomiast za te części takie bardziej praktyczne. I mam tutaj na myśli to, że język mandaryński, jak dobrze wiesz, jest językiem tonalnym i jest to w pewien sposób połączenie melodii, połączenie muzyki właśnie z językiem, czyli tej części takiej praktycznej, ściśle takiej twardej umiejętności z umiejętnością właśnie, bym to nazwał miękką, czyli właśnie z muzyką. Kiedy mamy do czynienia z tonami, warto właśnie uruchomić ten mechanizm mówienia, bo w ten sposób uruchamiają się nasze dwie półkule w mózgu, kiedy dbamy jednocześnie o to, aby brzmieć prawidłowo, ale też kiedy dbamy o to, aby właśnie zachować wszystkie te odpowiednie struktury gramatyczne i aby ten system, czyli język, działał prawidłowo. Wtedy uruchamiamy obie półkule i jednak gdzieś to rzeczywiście pomaga w całym procesie nauki. Tak więc póki co to wszystkie wskazówki, które chciałbym Ci na ten moment przekazać. Daj mi znać o tym, czy okazały się one pomocne, czy jednak nie. Następnym razem wrzucę Ci też materiał o tym, jakie właśnie kanały, jakie treści ja polecam dla osób początkujących, trochę bardziej zaawansowanych i osób zaawansowanych, aby ćwiczyć nasze słuchanie, ćwiczyć właśnie umiejętność poznawania nowych słów, no i właśnie po to, aby obracać się cały czas w tym języku chińskim. Tak więc widzimy się następnym razem. Dziękuję Ci bardzo za wytrwałość i do zobaczenia. 再见!